Wygląda jak Morawiecki.
Ja się zastanawiałam, czy tam czegoś nie było.
<laughs> Właśnie, ale ja się o kubek martwiłem.
Tam jest... A mogliby dać. Spróbujemy jeszcze.
A jak ci nakieruję, to działa! Uuu.
Znowu działa, nie?
Wingardium Leviosa.
Nie Wingardium Leviosa, tylko Wingardium Leviosa.
Leviosa?
Leviosa.
Wingardium Leviosa. Nie działa. Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Jestem Nonem, to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale ze mną X Rodzicu.
Hej.
Słychać cię, masz mikrofon podpięty.
A, no tak, zapomniałam.
Mam nadzieję, że nie będziesz przywijało. W dzisiejszym materiale mamy Pixelboxa z Harry'ego Pottera. Niestety moja różdżka nie działa. Zaraz sobie zajrzymy do środka. Moja różdżka, widzicie, no nie działa. Nie udało się. Z zaklęciem jest jakiś problem. Jeżeli byście byli zainteresowani kolejnym boksem, w którym macie Pokémony, Dragon Balla, Zeldę, to z kodem GRYWALNIE macie 5% rabatu, więc jeżeli byście byli zainteresowani, to serdecznie zapraszam na stronę Pixelboxa, tam możecie sobie zamówić. W tym oto materiale Harry Potter i ta oto koszulka znajduje się w zestawie. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i czekam na wasze komentarze i opinie, co sądzicie o tym zestawie i dajcie mi znać, czy go zamówiliście i czy jesteście skuszeni propozycją zestawu kolejnego na przyszły miesiąc. Jak to się nazywa? Bo zawsze zapominam. Te wrześniowy. Jeśli chcecie wrześniowego, to kupujcie z kodem GRYWALNIE. Nie wiem, czy ktoś mnie zrozumiał tyle chaosu.
Za dużo, nie? Za szybko jak dla ciebie już. Stary jesteś.
Zaraz.
No.
Idziemy tam. I mamy tutaj nasze pudełko, w środku jest, tak jak widzieliście, koszulka, figurka, maskotka, ostatnio taka była z Cyberpunka. Mamy ulotkę, przypinkę tutaj z naklejką, która prezentuje się w ten oto sposób. I tutaj mamy coś takiego. Jest to sierpniowy Pixel Box, tak jak macie tutaj napisane, tak prezentuje się jego zawartość, jest wszystko ładnie opisane, a tutaj mam informację o tym, co Wam mówiłem, że mam Pokémony, Dragon Ball i Zeldę. Jest to właśnie wrześniowy, więc jeżeli chcecie, to z kodem GRYWALNIE macie 5% rabatu. Na wstępie już mogę powiedzieć, że te dwie oto rzeczy będą dla Was. U nas zostaje chyba koszulka, tak? Bo ty zostawisz sobie koszulkę. I to, a zestaw na figurka, naklejka i przypinka będzie dla Was. Nie wiem, czy zrobimy rozdanie, czy po prostu się ktoś zgłosi, ja to prześlę. A, jest progres, słuchajcie, pamiętacie, jak ostatnio Wam mówiłem, że widzowi obiecałem figurkę? Zgłosił się do mnie, a później mówiłem, że ją zgubiłem. Odnalazła się, więc będę ją wysyłał. Nie wiem, gdzieś się po prostu zawieruszyła. To mnie intryguje, co my tutaj mamy? Się otwiera?
Tak, są cukierki.
Cukierki? Tak się ta beczunia prezentuje. Fajna, aluminiowa.
Serio?
Boże, trzyma się kiechowe klamki.
Ile jest tego chociaż?
O, jest trochę.
Próbujemy? Albo ja bym nie zjadła.
Nie, no gdzie teraz? Później. O, i tak one się tutaj prezentują.
Twarde?
Nie, miękkie.
Będą się kleić.
O, karmel czuć. No tak, bo to są... Nie. Takie. Zobacz, takie karmelowe troszeczkę.
No.
Zobaczymy. Więc wędruję z powrotem do środka. Beczunia pewnie zostanie na coś. Zobaczymy. I czy tu jest napisane coś jeszcze?
Nie, tu było napisane.
A są kalorie, wszystkie rzeczy porozpisywane. Boże, figurka. Koszulka. Koszulka, słuchajcie, jak widzieliście już, prezentuje się w ten sposób. To jest mapa Huncwotów.
Już fotów. Z fotów, mówię. Jak ktoś oglądał, to będzie wiedział, co to jest.
No ja kiedyś oglądałem, ale tak zbytnio, no, już nie pamiętam w ogóle o co tam wszystkim tym chodziło.
A jak ktoś nie oglądał, to sobie obejrzy.
Wiem, że chyba dwóch ostatnich nie oglądałem.
Ja książki 4 razy przeczytałam.
O Boże, książki to nie.
Wszystkie części świata.
Ja książek w ogóle w życiu nie przeczytałem, tylko chyba mały książę, tylko bo Poloniska powiedziała, że nie zdam. A tak to nie. I tak oto wygląda ta figurka. Znaczy figurka, przepraszam, maskotka, tak to się prezentuje. Taka sobie.
Ale twarz do ciebie podobna.
No i figurka, która wygląda w ten oto sposób. Wiecie co? O, tak to się prezentuje.
Voldemort chyba najlepszy moim zdaniem.
Voldemort z tej serii tak, najlepszy. Myślałem, że Rudego trafimy, to już miałaby z kim rozmawiać.
A wolę Hermionę.
Albo Hermione, bo w sumie ona też jest ruda jakoś tutaj przemorza.
Przemądrzała trochę, nie?
No to coś do ciebie. A tu jest nasz Harry Potter. Figurka prezentuje się w ten oto sposób, jak możecie zauważyć. Słuchajcie, nie będę tego wyciągał, bo tutaj właśnie dam widzowi, to sobie będzie mógł wtedy złożyć. Ona prezentuje się w ten oto sposób. Po prostu to jest... A, bo to jest z... Co było to? Pamiętasz?
To były... Tak, ale zapomniałam, jak się to nazywa, że jak oni wyczarowali, to ich chroniło klęcie.
Aha, no <laughs> tak to się, słuchajcie, prezentuje.
Czekaj, to było...
Co do całego Pixelboxa, to w sumie byłoby tyle. Jeżeli chodzi o tutaj naszą opinię. Co do tematyczności, dobra, udało się, mamy wszystko z Harry'ego Pottera. Te cukierki są tematyczne, tak było coś takiego? Czy nie było?
Że co?
To było coś? Kojarzysz?
To, ale co, że w Harrym Potterze?
No.
To chodziło o to piwo, co tam oni pili.
A, oto piwo. Czyli to powiedzmy, okej, tak zatwierdzasz.
Bo to jest o smaku tego piwa.
No. Maskotki, no nie lubię ich, bo kompletnie mi nie pasują. Koszulka spoko, czy myślałem, że jakiś kolor. Nie, kolor mi się nie podoba, wolałbym, żeby była czarna, z jakimś grafika, okej?
Będę w niej biegać. Ujdzie. Będę w niej biegać.
Ujdzie. Co do figurki, niestety mi się akurat kompletnie nie podoba, nie lubię tego rodzaju figurek. Wolałbym, żeby dali jakiegoś, nie wiem, czy były popy z Harry'ego Pottera, były, nie?
Była.
To już wolałbym popa z Harry'ego Pottera, by bardziej pasował do tego zestawu, bo niestety ta figurka, no jakoś mi kompletnie nie leży.
Były chyba, nie?
I maskotka też. Te dwa elementy bym wymienił. Czytałem opinię, widziałem, jednym się podoba, drugim w ogóle, jednym średnio. My tak dajemy taką średnią dość opinię, po prostu tematycznie ok, ale zawartość po prostu nie powala.
A w tamtym roku też był Potter?
Nie.
Nie, był ostatnio Potter z czymś i mieliśmy tą malutką figurkę Voldemorta.
Tak, było wtedy Potter wcześniej, a to był stricte tutaj tematyczny.
Coś...
No zobaczymy w przyszłym miesiącu, bo mamy taki totalny miszmasz trzech rzeczy.
No tak. Trzy.
Tutaj jak są po prostu figurki, to mi się wydaje, że lepiej byłoby w te popy iść albo w jakieś innego rodzaju, ale takich ja bym nie dawał, no bo one no, też no, nie wyglądają zbyt, no nie oszukujmy się, ona nie jest jakaś super, no tak zobaczyłem na twarz, patrzcie, on wygląda jak Morawiecki. No więc tyle z naszej strony, no, dzięki wielkie za obejrzenie tego to materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i z kodem Grywalnie macie 5% rabatu i widzimy się w unboxingu wrześniowego Pixelboxa. Trzymajcie się, cześć!